Witam Was, moi kochani, w specjalnym odcinku świątecznym. Na ten odcinek przygotowałem duży zestaw z serii Lego City o numerze 4440 pod tytułem Leśny Posterunek Policji. Był to jeden z setów, który pojawił się w moich oraz waszych propozycjach na ten specjalny odcinek, a dodatkowym powodem, dla którego zdecydowałem się na jego zakup, była dość atrakcyjna, rekomendowana cena. Leśny Posterunek Policji pojawił się w 2012 roku, składa się z 633 elementów, a w skład modelu wchodzi posterunek policji, helikopter, kład, wóz terenowy, skrytka na pieniądze złodziei, niestety zasłonięta przez naklejkę, oraz 6 figurek, dwóch złodziei, niedźwiedź, policjant, policjantka oraz pilot. Z tyłu opakowania po tej stronie mamy informację, że w środku znajduje się 6 woreczków z klockami. W woreczku numer 1 mamy skrytkę na pieniądze, kłada, niedźwiedzia oraz 3 figurki. Za to z woreczków 4, 5, 6 ułożymy posterunek policji. Na dole mamy reklamę innych zestawów z serii City, a po tej stronie mamy kilka scenek, które pokazują możliwości naszego zestawu. Zazwyczaj staram się jak najkrócej pokazywać pudełko, ale ponieważ nie na co dzień dane mi jest obcować z tak dużym zestawem, pokażę Państwu coś, czego w małych zestawach nie znajdziemy. Zacznijmy od tego, że pudełko otwiera się poprzez rozerwanie w tych miejscach 4 taśm. Jest to bardzo fajne i eleganckie rozwiązanie, ponieważ nie niszczę opakowania, nie rozrywam z tyłu pudełka i nie gmeram tym paluchem w celu dostania się do klocków. Bardzo eleganckie rozwiązanie. Za to po bokach mamy tutaj takie miejsca, uchwyty na ręce. Po co są te uchwyty, spytają Państwo. Przecież ja mogę w jedną rękę złapać, podnieść i majtać tym zestawem. No ja tak, bo mam dużą rękę. Niektórzy mają jeszcze większe, ale taki sześciolatek ma rękę o połowę mniejszą od mojej. I właśnie dla niego stworzone są te uchwyty. Dziecko stawia sobie zestaw, rozrywa w tych miejscach i może teraz dumnie przenosić klocki z miejsca na miejsce.
W środku opakowania znalazłem dwie płytki rzucone luzem, 6 woreczków z klockami oraz instrukcje spakowane razem i zabezpieczone tekturką, aby się nie pomięły w środku opakowania. Między instrukcjami znalazłem również naklejki. Dostałem całą garść dodatkowych elementów, a tak wygląda złożony już model. Zacznijmy od figurek. Na początek nasi złodzieje. Jeden w czerwonym kaszkiecie, drugi w szarym berecie. Jeden z grymasem, drugi bez zęba. Obaj są niechlujnie ubrani, jeden ma podartą koszulę, drugi rozpiętą szelkę, ale to wszystko daje naprawdę wspaniały efekt. Jeszcze tylko plecy naszych przystojniaków. I przechodzimy do naszych stróżów prawa. Bardzo podobają mi się ich nakrycia głowy oraz bogate w szczegóły torsiki. Pilot ma nawet nadruki na spodenkach. Tak wyglądają bez nakryć głowy, a tak prezentują się ich plecy. Na koniec bardzo ekskluzywna figurka, bo jak wyczytałem, występuje tylko w dwóch zestawach, w tym oraz w secie 4438 kryjówka złodziei. Tak wygląda jego pysk z przodu. Poza tym ma ruchome tylnie łapy oraz głowę. Naprawdę świetnie się prezentuje. Do niektórych figurek przynależą akcesoria. Złodzieje mają łopatę oraz kilof, za to strażnicy lornetkę oraz krótkofalówkę. Zajmijmy się teraz pojazdami, a zaczniemy od kłada. Kład jest koloru czerwonego, ma gumowe opony, dzięki temu dobrze się prowadzi.
Z przodu reflektory, z tyłu miejsce na worek, w którym znajdują się skradzione pieniądze oraz złoto. Tak wygląda 100 Lego dolarów, a tak wygląda sztabka złota. Po bokach mamy dwa uchwyty, jeden jest na latarkę, drugi na łom. Quad ma ruchomy ster. Przy okazji warto wiedzieć, że quad ten należy do złodziei i teraz już rozumiem, dlaczego mają takie, a nie inne wyrazy twarzy. Jeden się cieszy, ponieważ prowadzi quada, drugi wkurzony, że taszczy za nim sprzęt. Przyszła pora, by omówić policyjny helikopter. Posiada on dwa ruchome śmigła, dwie skrytki po bokach na kajdanki bądź skradzione pieniądze, otwierany kokpit oraz dwa joysticki sterujące, aby kontrolować tą maszynę podczas lotu. Na koniec największy pojazd, czyli samochód terenowy. Samochód jest koloru niebieskiego z białymi wykończeniami. Z przodu ma zderzak, na górze antenkę, z tyłu bagażnik na skradzione przedmioty, a w środku wygodny fotel oraz kierownicę. Zarówno z przodu, jak i z tyłu mamy tablice rejestracyjne. Numer pojazdu jest taki sam jak numer seryjny zestawu. Za to literki to prawdopodobnie inicjały twórcy tego modelu. To, na co w tym momencie patrzycie, to właśnie skrytka złodziei. Pod drzewem, w skale, ukryte są pieniądze, sztabki złota oraz walizka pewnie z ważnymi dokumentami. Ciekawym elementem tutaj jest muchomor, który jest bardzo dorodny, skoro sięga do pasa naszemu strażnikowi. I w końcu nadszedł czas na największą budowlę w tym zestawie. Leśny posterunek. Od przodu wygląda niepozornie, za to z tyłu ukazuje całe swoje bogactwo. Przed posterunkiem rośnie sobie drzewo, a po przeciwnej stronie stoi słupek z napisem policja. Po stronie słupka mamy dwie cele oraz skrzynkę na listy, a po stronie drzewa mamy biuro policyjne. Między tymi pomieszczeniami znajduje się szlaban, a na dachu mamy stację radiolokalizacyjną, która śledzi wszystkie pojazdy powietrzne oraz lądowe. Bardzo ciekawym elementem tej budowli są nowe klocki imitujące cegły.
A tak nasza budowla wygląda od tyłu. W tym momencie zajmijmy się naszą stacją radiolokalizacyjną. Antena obraca się w dwóch płaszczyznach. Na dole mamy mniejszy biały talerz, którym możemy majtać na boki. Za to w tym miejscu mamy radar i w tym momencie nasza pani strażniczka może informować pilota, w którym kierunku uciekają nasi złodzieje. Aby dostać się na górę, ludziki muszą wejść po drabinie. Przejdźmy teraz do zwiedzania celi. Tutaj mamy trzy łóżka, tutaj są poduszki. Po obu stronach są okratowane otwory okienne. Tutaj mamy kraty. Między kratami, jak pamiętamy, znajduje się skrzynka na listy. Niestety nie jest dobrze wbudowana, ponieważ w każdej chwili złodziej może ją wypchnąć. Teraz zwiedzamy bardziej urządzone pomieszczenie, mianowicie biuro posterunku policji. Jak widzimy, policjanci mają ekspres do kawy, obrotowe krzesło oraz komputer. Na ścianie obok drzwi powieszona jest mapa lasu. Za to z tyłu za biurkiem znajduje się zdjęcie jednego z naszych złodziei, kluczyk do celi oraz artykuł z gazety. Zbierzmy wszystko do kupy. 5 figurek, niedźwiedź, 3 pojazdy, skrytka oraz posterunek. To gwarancja wspaniałej zabawy samemu bądź w większej grupie. Zestaw daje nam dużo ciekawych elementów, jak chociażby pieniądze, listy, muchomor. Mamy tu także wszystko, aby zrobić wspaniałą animację. Ja nie żałuję zakupu i Wam także polecam, tym bardziej jeżeli kupicie ten zestaw w tak atrakcyjnej cenie. Na zakończenie chciałbym wszystkim moim widzom złożyć najserdeczniejsze życzenia bożonarodzeniowe. Dużo zdrowia, szczęścia, radości, miłej atmosfery przy wigilijnym stole oraz moc prezentów, szczególnie klocków Lego. Mam do Was jeszcze małą prośbę. Kiedy Wasze domy odwiedzi już bożonarodzeniowa gwiazdka i przyniesie Wam prezenty, Wybierzcie kogoś do rozdawania darów. Osoba, która otrzyma prezent przed jego rozpakowaniem, będzie musiała zaśpiewać chociażby jedną zwrotkę kolędy. Niech te święta nie kończą się na barszczu i prezentach. Wyłączmy telewizory, wyłączmy komputery. Jedzmy, rozmawiajmy ze sobą, śpiewajmy kolędy. A kto będzie miał jeszcze siłę, niech w nocy pójdzie do kościoła na pasterkę. Utrzymajmy tą piękną tradycję. Wesołych świąt Wam życzę. Na razie.